Kolejna adaptacja gry w tym roku bije rekordy w box office. Tym razem przyszła pora na horror oparty na grze Five Nights at Freddy, gdzie tytuł w Polsce tej adaptacji nosi Pięć Koszmarnych Nocy. Serio? Dla tych, co nie wiedzą, Five Nights at Freddy, czyli popularnie nazywane FNAF, jest adaptacją szalenie popularnej serii gier o tym samym tytule. Same gry mają już kilka głównych części oraz kilka gier pobocznych, a nawet rozrosło się to na książki. Chciałem do tego materiału podejść troszeczkę inaczej, bo zazwyczaj jeżeli nie znam jakiegoś materiału źródłowego, no to po prostu w swoim materiale o tym wspominam, że po prostu patrzę na to przez pryzmat e, jako laika, czy film jako film się e, po prostu broni. Ale tutaj stwierdziłem, cholera, jest tyle ludzi, po prostu kiedy byłem na sali kinowej i oglądałem ten film, było masę ludzi, która była zajarana tym tematem i obejrzałem ten film i później stwierdziłem, że zgłębię bardziej ten temat. Zacząłem czytać a propos Five Nights at Freddy, bo nigdy w te gry nie grałem. Wiedziałem, na czym one mniej więcej polegają, ale nigdy jakoś gameplayowo one specjalnie do mnie nie przemawiały, zwłaszcza te pierwsze klasyczne, że tak powiem, e, historie z FNAFem. E, ale zacząłem czytać, zacząłem oglądać filmy na YouTubie, bardzo długie, po wiele godzin, wyjaśnienia tego całego lore i tak dalej i stwierdziłem, kurde, to jest naprawdę ciekawa historia, którą nie dziwię się, że ludzie mogą polubić, chociaż w tych niektórych omówieniach, czy w niektórych tekstach, które czytałem, gdzieś twórcy sami tych tekstów, nie, nie gry, gdzieś sami stwierdzali, że niektóre wątki w Five Nights at Freddy no niekoniecznie się dobrze i łatwo ze sobą łączą i wiele jest tam dopowiedzeń, ale jak z takiej, można by rzec, prostej dosyć gierki, przynajmniej na samym początku, ten lore, który rozbuchał się nie tylko na gry, ale także chociażby książki, po prostu mnie zainteresował. Ale czy sam film mnie tym zainteresował, czy bardziej udzielił mi się ten cały entuzjazm wokół mnie na sali kinowej? I wiele osób, chyba dość niesłusznie, kojarzy FNAFa z takim horrorem dla dzieci. Ale jeżeli zainteresujecie się tą historią i postaracie się troszeczkę w nią zagłębić, to dowiecie się, że jest tam bardzo dużo wątków, których nie powstydziłyby się horrory typowo dla dorosłych. Film zaś opowiada o młodym ochroniarzu, który zostaje cieciem w opuszczonej pizzerii. W pizzerii tej natomiast grasują animatroniczne zwierzaki, które lata temu były atrakcją, która miała przyciągnąć do pizzerii klientelę. Tak się jednak niefortunnie składa, że ów animatrony nie są zwykłymi kukłami, a morderczymi roboto... nie powiem wam co.
I ogólnie motyw tych animatronicznych maskotek w filmie był dosyć fajnie ukazany. One mają taki swój specyficzny e, dosyć wygląd. Mają wyglądać z jednej strony, wiecie, przyjaźnie dla dzieci, ponieważ były to maskotki w pizzerii, a z drugiej strony no, są one na swój sposób e, przerażające i właściwie każdy chyba, nawet nie grając w, we FNAFa, kojarzy te, te postacie, zwłaszcza tego miśka, e, który jest jakby tym, no powiedzieć głównym, chociaż pewnie fani FNAFa by mi powiedzieli, że to nie jest wcale główny, e, powiedzmy, animatron, no ale powiedzmy ten najbardziej charakterystyczny animatron, o, e, takiego, którego, którego właśnie każdy może e, kojarzyć. I w samym filmie te, te animatrony są bardzo fajnie pokazane, bardzo fajnie użyto efekty specjalne, żeby je ożywić, e, o ile można w tym wypadku tak właściwie powiedzieć. E, Więc to jest na pewno spory plus tego filmu. Bo w tej fabule chodzi o to, że nasz główny bohater musi iść do pracy, ponieważ zostaje sam ze swoją młodszą siostrą. Więc ten, aby nie stracić tej siostry, aby nie oddali jej do jakiejś tam ciotki, która jest chyba chytra na pięćset plusa, czy coś, musi iść do roboty, żeby wyżywić zarówno siebie, jak i tą siostrę. Ale w ich przeszłości był jeszcze brat i tutaj poznamy mroczną tajemnicę właściwie tej całej rodziny. I w sumie nie tylko tej. I zadziwiające dla mnie jest, że Josh Hutcherson, którego no, ja przede wszystkim kojarzę z e, serii Igrzyska Śmierci, gdzie grał Peter chociażby, e, że ten aktor no, nie starzeje się prawie w ogóle i facet w tym filmie już jest po trzydziestce, ale nadal gra starszego brata dla nastoletniej powiedzmy dziewczynki, czy tam powiedzmy dziesięcioletniej dziewczynki. A facet ma już ponad trzy dychy na karku, ale to akurat dla niego to spoko, że wygląda ciągle pięknie i młodo, ale no mówię, on właściwie od czasów Igrzysk Śmierci nie za wiele się zmienił, więc mamy tutaj do czynienia z kolejnym aktorem typu Keanu Reevesa, czyli wiecznie młodego. Reżyserką filmu jest niejaka Emma Tammi, która wcześniej zrealizowała kilka raczej niskobudżetowych horrorów. Tutaj natomiast musiała się zmierzyć z produkcją kultową. I uwierzcie mi, to co się działo na sali kinowej podczas seansu tego filmu, to był istny Armagedon w pozytywnym sensie. I jako że początkowo nie znałem za bardzo lore Five Nights at Freddy, to film mi się wydawał mocno chaotyczny, że te niektóre rzeczy, którymi ludzie po prostu zachwycali się na sali kinowej, naprawdę to ja takie emocje to przeżywałem ostatnio w kinie chyba za czasów Avengers Endgame, że ludzie po prostu krzyczeli, bili brawa w niektórych momentach. E, tylko że mm, niestety nie wynikało to jakby z samego filmu, wynikało to oczywiście z zachwytu samą franczyzą, odwołań, niektórych dialogów, które się pojawiały, e, czy niektórych, wiecie, takich e, po prostu sekwencji, które e, ludzie gdzieś tam kojarzyli po prostu e, z gier. E, jest na przykład w tym filmie taki motyw e, wizji naszego głównego bohatera. Nasz bohater w snach, e, początkowo wydaje się, że to mogą być właśnie sny naszego bohatera odnoszące się do przeszłości.
jego, ale później zaczęły te rzeczy też wpływać jakby na ten świat, powiedzmy, realny. I to było według mnie takie troszkę ham, takie na siłę, niepotrzebnie, tak jakby twórcy ch- chcieli do, koniecznie dorzucić jakiś wątek, bo to, co wzięli, zaczerpnęli z gry, niekoniecznie jakby im starczyło. Chociaż według mnie po tym, jak się później zapoznałem jakby z tymi różnymi wątkami, które działy się na przestrzeni lat w całej historii FNAFa, wydawało mi się, że tam jest bardzo dużo tego, z czego można po prostu czerpać e, i jakoś się odwoływać. Ale te same te sekwencje jakby, nazwijmy to snów, no jakoś nie przypadły mi do gustu i według mnie były takie wciskane niepotrzebnie kompletnie. Ktoś, kto nie jest zaznajomiony z tą marką, może zapytać, dobra, czy to po prostu jest fajny horror, czy to jest przyjemny e, horror. Oczywiście ma on swoje ograniczenia z racji kategorii wiekowej, co jest zrozumiałe, ponieważ FNAF, seria gier, no jest, jakby nie patrzeć, przeznaczona raczej dla widza nastoletniego. To głównie nastolatki były na sali e, kinowej, to głównie one tak żywiołowo reagowały właśnie na wydarzenia na ekranie. E, więc e, mo- w moim odczuciu e, można by było więcej. Ja jako, powiedzmy, już e, człowiek <laughs> starszej daty chciałbym widzieć więcej e, na ekranie, jak animatrony się brutalnie rozprawiają z niektórymi, e, z niektórymi postaciami. Ale tutaj twórcy próbują jakoś nam to pokazać, ale tak wiecie, no żeby nie było zbyt dosadnie, czyli gdzieś tam na przykład widzimy, jak ktoś jest przecinany, ale nie widzimy tej postaci, tylko widzimy jakiś tam cień. Samo napięcie jest w kilku dosłownie momentach. Czułem takie napięcie, że faktycznie ym, zastanawiałem się, co może się wydarzyć danym bohaterom, no ale nie jest tego za dużo niestety. Więc jako horror jest okej po prostu. Jeżeli, nie wiem, chcecie sobie z młodszym rodzeństwem obejrzeć, albo sami jesteście trochę młodszym widzem i po prostu nie lubicie się jakoś specjalnie bać. Nowe FNAF nie jest produkcją wybitną, tak jak pewnie sądzą ortodoksyjni fani tego uniwersum, ale na pewno nie jest też tak złe, jak twierdzą ci po drugiej stronie bieguna. Jest to film, który najprawdopodobniej uszczęśliwi przede wszystkim tych fanów, ale on spełnia swoje zadanie tego, żeby był po prostu dość sprawnie przedstawioną rozrywką, tak aby widzowie, którzy nigdy w życiu nie mieli do czynienia ze FNAFem, mogli po prostu czerpać z niego przyjemność. I dla tych wszystkich nastolatków, których widziałem na sali kinowej, myślę, że to jest produkcja odpowiednia. Nie jest specjalnie straszna, ale też próbuje w jakiś sposób pokazać dosyć sugestywnie niektóre tematy. Ja swojej siedmioletniej córki bym na to jeszcze nie zabrał, ale może jak osiągnie kolejne siedem, to myślę, że mogłaby coś takiego zobaczyć. Dlatego w mojej opinii dla filmu Five Nights at Freddy może być tylko jedna ocena. Bo Five Nights at Freddy to dla mnie film na raz. Ktoś może stwierdzić, że to jest negatywna ocena. Nie, to nie jest negatywna ocena z mojej strony. Wręcz przeciwnie. Ja yy, nie spodziewałem się, że tak będę się nawet i dobrze na tym bawił. Po prostu wiem, że raczej nie wrócę do tego filmu, Ale spowodował on przynajmniej to, a właściwie entuzjazm ludzi na sali spowodował to, że zacząłem się interesować samym FNAF-em, tą, tą historią, która naprawdę się rozciąga na wiele, wiele lat, e, i sam się zastanawiam, czy po prostu nie usiąść do tego wszystkiego. Ale tak jak mówię, jakby gameplayowo mnie to niespecjalnie przekonuje, ale może znajdą się tutaj osoby, które są fanami FNAFa i mogą mi po prostu coś polecić, od czego mógłbym zacząć. Czy zacząć właśnie od Five Nights at Freddy, czy wiem, że jest taka bardziej rozbudowana gra, chyba jedna z nowszych Security Breach, czy może w, w to spróbować zagrać, bo czegoś bym z tego FNAFa spróbował i chciałbym zobaczyć, czy sam się po prostu to wciągnę, czy już jestem po prostu za stary. E, więc mm, dla osób, które uważały, że ten film będzie totalnym po prostu gównem, nie, to, to jest po prostu poprawny film, ma masę głupotek, takich, wiecie, no niekonsekwencji, bohaterowie czasami zachowują się po prostu idiotycznie, ale to można przypisać do większości tego typu po prostu produkcji, nie, nie opartych na, na właśnie na FNAFie czy co, coś takiego. Myślę, że po takim sukcesie kwestią czasu będzie to, aż dostaniemy po prostu jakiś sequel, który pewnie będzie dalej rozbudowywał nam tą e, całą fabułę, którą my mamy tutaj. Więc w moim odczuciu naprawdę y, wyszło to po prostu nieźle. To jest po prostu taki przeciętny, e, jeżeli chodzi o stronę takiej filmowej, e, czysto y, dzieło, ale dla, na pewno dla osób, które są fanami, zobaczyły te, y, zobaczyły po prostu na ekranie to, czym się jarały przy pomocy gier komputerowych, czy też książek wydawanych, no to myślę, że to jest po prostu kawał fajnej e, zabawy. Czy wciągnę się e, jakby w to jeszcze bardziej? Zobaczymy, zobaczymy. Na tą chwilę e, jestem zadowolony, że ten film po prostu zobaczyłem, ale czy do niego wrócę? Wątpię. Wątpię. Dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, co wy sądzicie o filmowym Five Nights at Freddy. E, no i polećcie mi coś, co, co, jaką produkcję powinienem, po jaką produkcję powinienem sięgnąć, żeby w tego FNAFa po prostu spróbować się tak realnie e, nim zainteresować i po prostu może w niego nawet wkręcić jakoś mocniej. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Jeżeli materiał wam się podobał, to oczywiście zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. A ja się z wami żegnam i do następnego. Trzymajcie się, kłania się Ormando. Cześć.